Dzisiaj wycieczka do Morrisona, sprawdźmy, co uda się znaleźć, żeby na tym zarobić. Oczywiście znacie zasadę, nie wziąłem wózka, czyli co? Czyli musiałem się po niego wracać, bo było dużo rzeczy. Tutaj na dzień dobry rzuciły mi się w oczy te zestawy Green Pan, sprzedawałem to wcześniej, cena sprzedaży sto osiemnaście funtów, cena zakupu siedemdziesiąt pięć, co zostawia nam profit trzynaście funtów za sztukę, trochę mało, jest to duże, dwa w boksie będzie można wysłać, także może znajdę coś lepszego. Zobaczmy dalej. Sprzedaż jest całkiem niezła, wcześniej to sprzedawałem. Ale idziemy dalej, zobaczmy, co tutaj jest. To ze stu czterdziestu na czterdzieści pięć, na Amazonie sprzedaje się po sześćdziesiąt, także zostawiam. Tutaj dalej jakieś airfryery, siedemdziesiąt funtów. Tutaj jakieś dekoracje do domu, no niestety na Amazona nic ciekawego nie było. Ta szczoteczka też za drogo, osiem funtów, ona sprzedaje się po, w zależności czasem po dziewięć, a czasem po dwanaście, także nie ma na tym zysku. Tutaj kilka rzeczy w tym koszyku znalazłem, ale też nie było szału, jakiś tam funt dwa.
Ale tuż za rogiem znalazłem te oto maszyny do kawy. One były po dwadzieścia pięć funtów, kupiłem dziesięć sztuk, tutaj widać na paragonie.
Sprzedały się dość szybko, średni zysk na jednej to dwanaście funtów. Dzięki za oglądanie, pozdro.